Panie Marszałku, Wysoka Izbo, mam zaszczyt być sprawozdawcą komisji, która pracowała nad projektem w sprawie uczczenia pamięci Włodzimierza Przerwy-Tetmajera w 90. rocznicę jego śmierci. I za chwilę przedstawię projekt tej uchwały. Chciałem tylko przedstawić krótkie uzasadnienie. Włodzimierz Tetmajer urodził się w noc sylwestrową z 1861 na 1862 w Harklowej koło Nowego Targu. Malarstwa uczył się w Krakowie, w Wiedniu, w Paryżu, w Monachium. Był również uczniem Jana Matejki. Na działalność literacką Włodzimierza Tetmajera składają się tomy utworów prozą, Noc letnia, opowieść o dawnych latach i tak dalej, tom poezji Marsz Skrzyneckiego. Ale to jest ważne dla nas posłów i dla polityków, że Włodzimierz Tetmajer dał się poznać jako pełny pasji polityk patriota. W 1911 roku Włodzimierz Tetmajer został posłem do Parlamentu Austriackiego z ramienia Polskiego Stronnictwa Ludowego. W grudniu 1913 roku w trakcie rozłamu w PSL opowiedział się po stronie orientacji solidarystycznej i podległościowej. Był współzałożycielem PSL Piast, prezesem Towarzystwa Strzelec w Krakowie. Jako polityk przewodniczył obradom założycielskiego zebrania Tymczasowej Komisji Skonfederowanych Stronnictw Niepodległościowych, a po wybuchu wojny został delegowany do Naczelnego Komitetu Narodowego. W dniach 15 i 16 maja 1917 roku na posiedzeniu Koła Polskiego w Parlamencie Wiedeńskim zgłosił rezolucję żądającą utworzenia państwa polskiego składającą się z ziem trzech zaborów i z dostępem do morza. Potem wszedł w skład Rady <clears throat> Polskiej Komisji Likwidacyjnej w Krakowie. Zmarł 26 grudnia 1923 roku w Krakowie. Zarządzeniem prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej z dnia 19 grudnia 1930 roku Włodzimierz Przerwa-Tetmajer został pośmiertnie odznaczony Krzyżem Niepodległości za pracę w dziale odzyskania niepodległości. Znany jest Polakom właściwie od czasu premiery Wesela, bo jego osoba została uwieczniona przez Wyspiańskiego w roli gospodarza. I oto teraz przeczytam treść uchwały. Uchwała Sejmu w sprawie uczczenia pamięci Włodzimierza Przerwy-Tetmajera w 90. rocznicę jego śmierci. 90 lat temu, 26 grudnia 1923 roku zmarł Włodzimierz Przerwa-Tetmajer, wybitny polski artysta, malarz i pisarz. Był również politykiem obozu niepodległościowego, między innymi prezesem Towarzystwa Strzelec w Krakowie, działaczem PSL Piast i delegatem Naczelnego Komitetu Narodowego.
W Weselu Stanisława Wyspiańskiego został uwieczniony jako gospodarz. Sejm Rzeczypospolitej Polskiej czci jego pamięć i wyraża uznanie dla jego postawy i dorobku twórczego. Komisja Kultury po przeprowadzeniu pierwszego czytania i rozpatrzeniu tego projektu uchwały na posiedzeniu w dniu 5 grudnia 2013 wnosi, by Wysoki Sejm uchwalić raczy załączony projekt uchwały. Dziękuję bardzo, panie marszałku.
Dziękuję panu posłowi.